Witam wszystkich. Dostałem ostatnio prośbę o korzystanie z OBS, ale nie jest to możliwe, bo nagrywam telefonem. Być może w następnym speedrunie kiedyś tam użyję, ale teraz to by było dziwne. Więc zaczynam. I oby los mi sprzyjał. Po 10. wygraną. Gram czarnymi. Od razu walczę o centrum. Tutaj partia wiedeńska. Nie jestem fanem. Po prostu wyprowadzę sobie skoczka. Atak na tego piona, więc się bronię. On może to zapchać. Może też wyprowadzić gońca albo skoczka. Zwiększa presję, więc ja się bronię. Chcę wejść tutaj, więc ja mu na to nie pozwolę. W ogóle wisi mu ten pion. Teraz już nie. Teraz już się nie opłaca bić. Mogę wybić tego gońca, ale najpierw wolę dokończyć rozwój. Najpierw ten goniec pójdzie. Jeśli on zrobi krótką, ja się przygotuję do długiej. No jeśli tak, to po prostu odbijam. I długa. Trzeba uważać, żeby jakieś ataki tutaj nie miały miejsca. Ten skoczek bardzo dobrze broni. Jeśli zostanie przegoniony, to król musi iść na B8. No nie chciałbym... Nie chcę tego bić. To bez sensu. Na razie po prostu uniemożliwię mu wejście tutaj skoczkiem.
Dostawię sobie wieżę na półotwartą linię. Mogę wejść tutaj i zrobię to w następnym ruchu. Teraz B8. Będzie miał pionka więcej, no ale musiałem jakoś odejść tym skoczkiem. Tu bić się, bić się. Będzie musiał jakoś odejść. Będzie miał dobre odejście. Nie chcę, żeby miał. Więc na razie po prostu tutaj. Spokojnie. Będzie mógł wejść tu. Więc już teraz go przegonię. O, i teraz nie ma dobrego odejścia. Bo jest pion na G6. Tutaj nie może odejść. Musi się wrócić. Ja mogę w każdej chwili wtrącić szacha. A teraz to w ogóle mogę wejść tu. Przeciwnik zbił, więc ja po prostu daję szacha i zdobywam skoczka. Takiego prostego ruchu nie zauważył. Teraz mogę to zbić, ale nie chcę. To znaczy zbić. Mogę wejść tu. Mogę wejść też... Tutaj nie mogę na razie. Tu sobie wejdę. Z groźbą widełek.
Uuu! Naprawdę? Niezbyt dobrze. No trudno. To ja wchodzę pionem. W każdej chwili mogę wtrącić szacha. Także nie martwię się tymi pionami. Teraz zagram tak. I zaatakuję jego wieżę z odsłony. Przeczytał to. Więc po prostu idę do przodu. Bicie, bicie. Jest ok. Okej. Tu bicie. On odbije. Ja biję i on odbija wieżą. No mogę też tu zbić. Tylko on wejdzie gońcem i będzie źle. Dobra. A mogę też to zapchać. Więc zapycham. Muszę zagrać dokładnie. No, spryciarz. Spryciarz z niego. Korzysta z tego, że mam mało czasu. I mat będzie nie. Nie będzie mata. No zobaczymy, jak się to potoczy. No pozycja jest bardzo ciekawa. No muszę zagrać tu. Wtedy on wejdzie tu i zdobywa moją wieżę. Wieża na hetmana.
Musi na to zareagować. To chyba jest mat. Nie, to nie jest mat. To nie jest mat. On po prostu zbije. No ale cóż. Zbije tu. No to ja wchodzę tu. No i co? Kolejna porażka. Już naprawdę dobrze to wyglądało. I mat. Jeszcze się nie zdecydował. Kończ waść. Co on chce tutaj? Ja nie wiem. Zaraz wam pokażę, gdzie to było i co mogłem zagrać. Tylko po prostu on, jak widzicie, grał tak szybko, że zostało mu 6 minut, zostały niecałe 2. Tak po prostu szybko grają. W tym momencie ja zagrałem wieżą, a powinienem Gdzieś odejść hetmanem. Jakbym odszedł tu, byłoby spoko. Jakbym odszedł na E6, trzeba było odejść na E6. No cóż. Zagram ostatnią partię. Ostatnio przegrałem 3 z rzędu, to teraz nie przegram 3 na pewno. Więc to będzie ostatnia. Teraz mniej tłumaczenia, więcej szybkiego grania. Może potem będę tłumaczył, jak będę miał lepszy czas. Centrum zajęte. Zaraz wszystkie lekkie figury będą w akcji. Teraz mogę po prostu zdobyć materiał, więc to robię. Ok. Żebym się nie zaplątał. Teraz go zwiążę. Nie wiem, czy to jest jakaś reguła, że oni tak szybko grają. Nie mam pojęcia. W każdym razie daję szacha. I doroszuję mu króla. Nie, tu bez sensu. Muszę odejść. O i teraz wchodzę z szachem. Dobra, najpierw roszada.
No teraz musi chwilę pomyśleć, bo grożą mu naprawdę złe rzeczy. W ogóle mogę tu wejść? Teraz tu. I grożę matem. Nie może nigdzie tym królem odejść, bo mój goniec pięknie przecina tę przekątną. Chyba się podda. Albo zagra do końca i wlepię mu mata. Jedyny właściwy ruch to jest skoczek G5. Teraz poświęcenie hetmana. I przeciwnik się poddał. Więc gram jeszcze raz. Do mata. Oczywiście ósma porażka musi być. Ale 10 wygranych już jest. Więc teraz na spokojnie. Jeśli teraz nie będzie mata, będzie w następnym odcinku. W każdym razie mat groził. I to nie miał przed nim obrony przeciwnik. Więc teraz opanuję centrum. Przeciwnik opuścił partię z jakiegoś powodu. Piąty remis. Obrona francuska. Dzisiaj jej nie było. Okej. Nie wiem, po co wchodzi tym skoczkiem. Gra na siewczyka.
I pożałuję tego. Tu jeszcze może odejść, ale i tak straci tego skoczka. Bardzo agresywny zawodnik. Teraz grozi wzięcie hetmana. Więc musi jakoś zareagować. Jeśli to zbije, ja po prostu odbijam. Nic się nie dzieje. Mam figurę więcej. Czy w zasadzie nie mam figury więcej, ale zaraz będę miał. To nic nie dało. Wymienienie mocnego gońca na słabego skoczka nic mu nie dało. On myśli, że ja to zbiję tu i weźmie mi wieżę. Nic podobnego. Nic z tych rzeczy. Po prostu figura mniej. Teraz na spokojnie sobie zrobię roszadę. I jeśli to zbiję, mogę to odbić, a jeśli nie, to po prostu roszada. Teraz ja mam więcej czasu. Co było ostatnio nie do pomyślenia. Prosta sztuczka, pewnie zagra A4.
Atak z odsłony. No, bardzo sprytnie. Ja mogę po prostu wymienić hetmany. Dalej będzie groził atak z odsłony, ale ja mogę bezpiecznie odejść. Jeśli to zbiję, będę miał +1. I nie jest to łatwa pozycja. Tu mogę. Mój plan jest prosty. Wejście skoczkiem tu, potem tu. No już nie wejdę tu hetmanem. A zawsze mogę wejść skoczkiem. Spryciarz z niego. Teraz on ma +1. Ale ja mam jeszcze kilka dobrych ruchów. Ok.
Okej. Znowu podstawka. Chyba się nie doczekam tego mata. Ja muszę w ogóle policzyć odcinki. Jeśli następny będzie 10, to znaczy, że następny będzie ostatni. Niezależnie od tego, czy zamatuję przeciwnika, czy nie. A jeśli następny będzie 11, to gram do 15. Dobra, teraz zagram tak i tak. Jeśli on nic nie zrobi z tym hetmanem. Albo królem. Zrobił. Więc bez sensu. On czymś mi grozi? Nie sądzę. Ja tego bronię, tego bronię, tego bronię. Wszystkich takich punktów, gdzie on mógłby wejść, bronię. To też się broni. Może tu jeszcze wejść? Ewentualnie grozić mi szachem. No właśnie. No nic się nie dzieje, po prostu odchodzę. Dobra. Wchodzę tu. Nie, tu nie mogę, dobra. Najpierw go zwiążę.
Hetman E6. Co ja teraz mogę... On jest związany, więc... Czy on mi grozi matem w ogóle? Nie. Nie grozi. To tu. Dobra, po prostu się poddam. Dwie porażki, jeden remis, jedna wygrana. Taki bilans dzisiejszy. Może to będzie speedrun do 10 przegranych. W każdym razie 10 wygranych jest. Tak jak mówiłem, gram do mata. No niestety przeciwnik mi to uniemożliwił. Miałem mata dosłownie w dwóch ruchach. No ale trudno. Zapraszam na kolejny odcinek.